Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Hachi, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie coś, na co po prostu czekałam. Ja myślałam, że ja się nigdy nie doczekam, a chodzi mi o Skool Luv Affair w specjalnej, limitowanej edycji. Aż ciemno się zrobiło, jak to pokazałam, aż ciemno, cały blask zabrał właśnie ten album. <laughs> To nie jest nic nowego, jeśli chodzi o albumy BTS. To wyszło wtedy, kiedy ja jeszcze armii nie byłam, jeszcze tych wszystkich albumów po prostu nie kolekcjonowałam. I ciekawostka jest taka, że było ich naprawdę bardzo, bardzo mało, przez co po kilku latach te albumy na eBayu potrafiły kosztować nawet po 1000, 1500, a nawet po 2000 zł, jeśli na przykład karta członka to był JK. Co? Jak widzicie, jednak Big Hit nas rozpieszcza i postanowił ten album wydać jeszcze raz i jestem im tak naprawdę ogromnie wdzięczna, ponieważ było to coś, co było po prostu moim obiektem westchnień, czymś, czego po prostu potrzebowałam, a mieć nie mogłam, więc jak zobaczyłam, że to wypuścili, byłam jak wow z jednej strony, a z drugiej strony pomyślałam o tych ludziach, którzy kupowali od kogoś z drugiej ręki faktycznie ten album za 1000 zł, a teraz można go kupić za około 250-300, więc trzeba być cierpliwy, bądź cierpliwy, a będzie ci dane, czy coś takiego. Ja kupiłam ten album z Weverse, chyba tak się mówi, Weverse, nie wiem. Tutaj macie jak coś ikonkę oficjalnego sklepu Big Hitu i wraz z zamówieniem otrzymałam chyba jakiś plakat. W sumie otwórzmy sobie plakat jako pierwszy. Zobaczmy, jak on wygląda, ale to jest bardzo mocno zapakowane, bardzo, bardzo mocno. O Boże! Mam to. <laughs> Ojej, jakiś taki zakurzony jest. Postawmy tą rurę tutaj. <laughs> Ten plakat wygląda tak. Uuu. <laughs> To był mój komentarz do tego plakatu. Szkoda, że to nie są prawdziwe autografy. Bardzo bym chciała. O Jezu. A więc tak wyglądał plakat, to może już przejdźmy do tego albumu. Fun fact jest taki, że no jakby unboxingi go były już od wieków na YouTubie, ale po prostu kiedy pokazałam go na Insta Stories, to bardzo, bardzo prosiliście mnie o właśnie zrobienie na temat tego albumu filmik, więc oto tu jestem i oglądamy! O wow, ja kocham tą okładkę, i po prostu, i tyle, po prostu kocham tą okładkę, 100 na 10. Jeszcze wam ją pokażę tak o z bliska, jakie tutaj mamy napisy.
I tak wygląda z tyłu. Jest mega bialusia, mam nadzieję, że ten kolor zachowa się na dosyć długo. I wydaje mi się, że jakby otwiera się ten album tak od góry, okej. Tu jest jakiś sznurek i to nie wiem, to ciągniemy. Więc tak wyjmuje się album. Dobra, to może zróbmy tak, że na razie odsuniemy sobie to na bok, a przejdziemy do oglądania tego właśnie albumu. On jest w formie takiej książkowej typowo. Okładka jest mięciutka, od razu mówię, jest bardzo mięciutka. Przechodzimy do otwierania. Tutaj mamy taką stronę. Tutaj to wygląda tak. Właściwie nie pamiętam, jak wyglądały karty w tym albumie i czy właściwie były w nim karty, czy były jakieś zakładki. Będzie to dla mnie troszeczkę taka niespodzianka, bo naprawdę nie pamiętam. Przechodząc o dalej. <laughs> O Jezu, przez chwilę myślałam, że tutaj ja rozerwałam, a to jest ściana na zdjęciu. Jeju, mini, mini mikrozawał. No, generalnie mamy tutaj takie, no, starsze BTS. Fun fact, miałam takie same buty, tylko różowe. Blazery do dziś są moimi ulubionymi butami i myślę nad kolejną parą, bo są mega wygodne, więc ciekawe, ciekawe. <laughs> Ten Yoongi za tej ery jakby bad boy, okej? Bad boy. <laughs> Ja będę się troszeczkę tutaj śmiała, no bo wiecie, jak oglądacie swoje zdjęcia, jak jesteście tam o, nie wiem, 4-5 lat młodsi, no to też dla was jest to dosyć zabawne. I dla mnie na przykład to są takie wspomnienia pomieszane z takim, kurde, no kiedyś to było, <laughs> więc dlatego stąd takie chichy u mnie. Okej, tutaj mamy takie przedstawienie postaci. Jaki myśliciel, o mój Boże. O ja, Boy in Love. Ach, wspomnienia, wspomnienia. Kiedy wychodziła ta piosenka, to ja znałam BTS, ale jeszcze ich nie stanowałam, więc to jest taki ciekawy fun fact. A właśnie, gdyby ktoś się zastanawiał, czemu otwieram ten album w rękawiczkach, to dlatego, że mam całe po prostu ręce podrapane, niedawno zdjęłam pazury, więc no po prostu stwierdziłam, że założę rękawiczki, bo niezbyt wyglądają ładnie. Jaki wkurzony, ojeju. I ten makijaż. Wtedy właśnie bardzo mocno malowano idoli artystów. No właśnie, to tutaj idealnie widać.
Troszkę ciężko się go ogląda akurat ze względu na to, że troszeczkę tutaj te strony latają i właśnie muszę go tak rozciągać, a troszeczkę się boję, wiecie, nie chciałabym go naruszyć, więc samo oglądanie jest troszeczkę takie uciążliwe. O, tam była czyjaś karta, ale jeszcze nie widziałam, bo tutaj ominęłam stronę. Karta, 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 karta. Obojętnie kto będzie, jestem OT7 i mam kartę, już widzę, to jest J-Hope. Jeju, jakie śmieszne są te karty, w sensie jakie cieniutkie, to właściwie jest karteczka, a nie karta. Ale trafiła mi się karta J-Hope'a, jest przesłodko. Ojeju, jaki młodziak. Tak wygląda z tyłu. Od razu Was ostrzegam, że one naprawdę są bardzo cienkie i właściwie bardzo łatwe do zniszczenia, więc trzeba będzie o nią dbać. Więc mamy kartę J-Hope'a, którą sobie już odkładam i lecimy dalej. No niektóre te zdjęcia z koncertów zwłaszcza no nie są zbyt korzystne, trzeba przyznać. I to już jest końcówka. Więc tak wyglądał album, a teraz pokażę Wam jeszcze, no bo jak widzicie, tu z tyłu mamy jeszcze płyty i są dwie. Muszę sobie je odpalić i zobaczyć, czy to jest po prostu podzielone. Tak, to są chyba podzielone piosenki, tak mi się wydaje. Boże, na tym jest Jump, rozumiecie? Na tym jest Jump, Tomorrow. Są wszystkie po prostu moje ulubione piosenki, ale płyty naprawdę są bardzo ładne. To jest ciekawe, tu się chyba już dalej nie wyjmuje, chociaż chyba można, w sensie no nie powinno się wyjmować, <laughs> więc troszkę śmiesznie, ale to jest właśnie po to, żeby no ten album łatwiej nam się wyciągało. Trzeba pamiętać, żeby potem położyć go na tej tasiemce, dzięki czemu, wiecie, łatwiej się wyciąga. Zamykamy i przechodzimy do podsumowania. Jeśli chodzi o ten filmik, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Ja jestem mega, mega zadowolona z tego albumu i fajnie, że znalazł się w mojej kolekcji. Myślę, że jest to takie fajne uzupełnienie. Już naprawdę niewiele mi brakuje, żeby mieć wszystkie albumy BTS, więc jeśli chcecie być z moim kanałem na bieżąco, widzieć wszystkie filmy na bieżąco, to pamiętajcie o zostawieniu tam subskrypcji na dole. A jeśli ten filmik Wam się podobał, to dajcie łapę w górę, a będę wiedziała, że takich filmików powinnam robić więcej. A tymczasem wysyłam Wam buziaki I pa, pa! <laughs>